Równo rok temu Dawid Kubacki świętował tytuł Mistrza Świata. Dziś razem z kolegami oklaskiwał w Lahti zwycięzcę konkursu Karla Geigera, najlepszy z Polaków Piotr Żyła.
Śnieżyca nad Lahti w rocznicę Śnieżycy i cudów Seefeld. Dawid Kubacki lubi to?
Nie miałem w planie rocznic obchodzić jakichś czy czegoś.
A szkoda, bo dzień podwójnie wyjątkowy, tysięczny konkurs indywidualny w historii Pucharu Świata. Do opakowania jubileuszu można mieć zastrzeżenia, do skoków Polaków też. Po słabej pierwszej serii trzeba było się cieszyć z małych rzeczy, na przykład z szóstego miejsca Piotra Żyły, który w poprzednim konkursie nie zdobył nawet punktu. I jak tu za nim nadążyć?
Nie wolno próbować!
Jedenasty Dawid Kubacki, dwunasty Kamil Stoch, a w boju o zwycięstwo znów Gwiezdne Wojny Karl Geiger kontra Stefan Kraft. Tym razem lepszy Niemiec.
Jubileusz Pucharu Świata w skokach narciarskich. Zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a dziś liczba konkursów dobiła do tysiąca i ten tysiąc przypadł na Lahti. W tym sezonie niezbyt szczęśliwe dla polskich skoczków. Nie było podium w piątek, nie było w drużynówce w sobotę, a dziś, dziś Piotr Żyła na szóstym miejscu i to najlepszy wynik w naszej kadrze. Podium natomiast niemiecko-austriackie. Wygrał Karl Geiger. Więcej powiedzą o tym Aleksandra Rajewska i Sebastian Parfianowicz.
Ostatni raz witamy Państwa z Lahti. Lahti, które opuszczamy w nastrojach i z takimi uczuciami mieszanymi, można powiedzieć. Przyjeżdżaliśmy tutaj, była wiosna, było zielono, wyjeżdżamy, jest prawdziwa zima, pory roku się zmieniają. Jaka pora roku w naszej reprezentacji panuje? Znaków zapytania wiele.
Tak, przyjeżdżaliśmy i mówiliśmy polskie Lahti. Wyjeżdżamy i wiemy, że to Lahti w tym roku zupełnie nie było polskie. Co gorsza, nie tylko Lahti, to jest szósty kolejny konkurs Pucharu Świata, wliczając zawody indywidualne i drużynowe bez Polaka na podium i to jest najgorsza seria tej zimy. Oby skończyła się w rowerze. Szkoda, że tak źle się ten marzec zaczął, bo poprzedni marzec, marzec dwa tysiące dziewiętnasty, ho, ho, zaczął się wspaniale. Śnieżyca nad Lahti w rocznicę Śnieżycy i cudów Seefeld. Dawid Kubacki lubi to?
Nie miałem w planie rocznic obchodzić jakichś czy czegoś.
A szkoda, bo dzień podwójnie wyjątkowy, tysięczny konkurs indywidualny w historii Pucharu Świata. Do opakowania jubileuszu można mieć zastrzeżenia, do skoków Polaków też. Po słabej pierwszej serii trzeba było się cieszyć z małych rzeczy, na przykład z szóstego miejsca Piotra Żyły, który w poprzednim konkursie nie zdobył nawet punktu. I jak tu za nim nadążyć?
Nie wolno próbować!
Jedenasty Dawid Kubacki, dwunasty Kamil Stoch. Dla obu był to bardziej dzień testów niż walki o zwycięstwo.
Trochę rzeczy popróbowałem, nie wszystkie wyszły tak jak, tak jak się spodziewałem. Te, które sądziłem, że wyjdą, no, e, działały słabiej, a te, które, te rzeczy, które myślałem, że albo których nie brałem pod uwagę, no wyszły, wyszły całkiem nieźle i e, tak trochę mieszane mam uczucia.
Szukać formy nie muszą Karl Geiger i Stefan Kraft. Od pięciu konkursów wygrywają tylko oni. Tym razem Niemiec, który w drugim skoku jako jedyny dziś lądował na sto trzydziestym metrze.
Tak, to był naprawdę świetny skok. W powietrzu czułem, że jestem wysoko, mam prędkość. Było wszystko, mogłem się rozkoszować lotem. Zawsze po tym, jak ja wygram, to Karl następne zawody ma znakomite, więc to jest naprawdę wielka walka. To chyba świetna sprawa dla kibiców.
I już tylko oni dwaj w grze o kryształową kulę. Kraft prowadzi z przewagą stu osiemnastu punktów na cztery konkursy przed końcem sezonu.
To teraz kącik matematyczny. Liderem Stefan Kraft, goni go Karl Geiger, a co z Dawidem Kubackim? Matematyczne szanse stracił tutaj w Lahti na walkę o kryształową kulę, ale walczy wciąż o trzecie miejsce i ta rywalizacja będzie się także toczyła, można powiedzieć, zażarcie, bo Ryoyu Kobayashi goni i panów dzieli już tylko trzydzieści dwa, dzielą tylko trzydzieści dwa punkty.
To prawda i patrząc na formę obu, to możemy się spodziewać i lepszych, i gorszych dni, więc to do końca może być zacięta rywalizacja. Ja bym chciał, żeby Dawid wyjaśnił ją troszkę wcześniej niż przed lotami w Vikersund, bo Japończyk latać potrafi. Wiemy też, że w turnieju Rower rozpocznie się nowa era, rozpocznie się nowy tysiąc konkursów Pucharu Świata. Jakie mamy życzenia dla naszego ulubionego narciarskiego serialu? Posłuchajmy. Drogi Pucharze Świata, na nowy tysiąc życzymy Ci takich gwiazd, jakie rozświetlały skocznie przez ostatnie cztery dekady.
Jak byłem mały, no to, to patrzyłem i to były czasy Mattiego Nykänena, no to, to, to mam w, gło- w głowie mi siedzi jakby na, najbardziej.
Tak, Matti Nykänen był wielki. Szkoda, że już go z nami nie ma. Ale potem niesamowici byli też Adam Małysz czy Gregor Schlierenzauer. Świetnych skoczków jest wielu, ale oni byli najwięksi.
Życzymy Ci, byś był natchnieniem dla kolejnych Nykänenów, Ahonenów i Małyszów.
Te marzenia, które miałem za, za dziecka, za młodzieży, że chciałem zawsze wystartować w tym Pucharze Świata i, i wygrać go. Może wtedy nawet to nie było tak, żeby wygrać kryształową kulę, ale żeby w, wygrać w ogóle jeden konkurs Pucharu Świata.
Miałem cztery lata, oglądałem Puchar Świata w telewizji i marzyłem, by kiedyś też tam być.
Bo zaczyna się od małych marzeń, a kończy na rzeczach wielkich.
No myślę, że lot ponad dwieście metrów, przekroczenie tej granicy dwustu metrów to było coś, co um, no chyba stanowiło taki przełom w skokach, że jednak można e, te dwieście metrów przekroczyć. E, no a teraz wiadomo, do czego się będzie dążyć.
No to dąż, Pucharze Świata, do trzystu metrów, przesuwaj granice, podbijaj kolejne rynki. No właśnie, równie skutecznego szefa na kolejny tysiąc też Ci życzymy.
Właśnie sobie zdałem sprawę, że ponad połowa z tego tysiąca była z moim skromnym udziałem. A tak poważnie, ten jubileusz to wielka sprawa dla tak małej dyscypliny jak skoki.
A na koniec życzyć wypada, by były jeszcze kiedyś prawdziwe zimy.
Jak żyję, nie pamiętam zimy bez śniegu w Lahti, a żyję już kawał czasu.
No więc śniegu i pomyślnych wiatrów.
Wszystkiego najlepszego, Pucharze Świata.
To i my dołączamy się do tych życzeń. Wszystkiego dobrego Pucharze Świata, a sobie życzymy no, podczas Raw Air już lepszych skoków Polaków. Do kadry wraca Maciej Kot z Pucharu Kontynentalnego, w którym radził sobie bardzo dobrze. Dwa zwycięstwa Predazzo i wczoraj czwarte miejsce w Norwegii w Renie.
Ja nie do końca wiem, czy życzę sobie świetnych wyników już podczas Raw Air, bo ja się strasznie nastawiam na te Mistrzostwa Świata w lotach i tak sobie patrzę, że Maciek Kot znalazł formę w Pucharze Kontynentalnym. Słucham dzisiaj Kamila Stocha, który też dużo mówił o tym, ile próbował i myślę, że te próby są już wymierzone w jego wielkie marzenie, czyli Mistrzostwa Świata w lotach. Niemniej koniec sezonu nadal będzie niezwykle ekscytujący. Bądźcie z nami, bo trzeba, bo warto.
Aleksandra Rajewska, Sebastian Parfianowicz, dziękujemy. No i chyba wspólnie życzymy sobie i Państwu, żeby kolejny tysiąc konkursów Pucharu Świata był w telewizji polskiej, żebyśmy mogli to Państwu pokazywać. Do Lahti, drodzy Państwo, jak się Państwo zdążyli zorientować, nie wybrał się natomiast Filip Czyszanowski, dlatego za chwilę pojawi się w studiu. Warto porozmawiać jeszcze o skokach, tym bardziej, że przed nami prestiżowy, ale i morderczy Raw Air. Zapraszam na cykl z lotu skoczka. Witaj, Filipie.
Król.
Nie mamy skrzydeł, bo aniołami nie jesteśmy, ale takie w cudzysłowie trochę nam opadły po Lahti.
To, co Sebastian wspominał, najgorsza seria bez podium w tym sezonie. Ja porównałem zimę sprzed roku jeszcze za Stefana Horngachera i teraz za Michala Doleżala, jak to wyglądało po dwudziestu pięciu konkursach i te liczby są niekorzystne dla Czecha, bo w zasadzie jeśli idzie o liczbę punktów, to Dawid Kubacki zrobił tylko postęp, Kamil Stoch ponad trzysta punktów mniej, Piotr Żyła prawie czterysta mniej, Jakub Wolny cztery razy mniej, a Maciej Kot jak był słaby, tak słaby wciąż jest, chociaż powoli wychodzi na prostą.
Boję się.
A co z zapleczem kadry A? No w tym sezonie zdobyła dwadzieścia sześć punktów. Porażająca liczba. I wyobraź sobie, Maćku, że to jest i tak najlepszy wynik od trzech lat, jeśli idzie o zaplecze kadry A. No dobrze, my czekamy na Norwegię, patrzymy.
Bo Stefan Horngacher był bardzo konserwatywny, jeśli chodzi o skład, to prawda.
Tak, tak. My czekamy teraz na Norwegię, na Raw Air, na Most Intense, Most Extreme, jak nazywają organizatorzy. Materiał Patryka Pancewicza. Oglądamy.
Cztery konkursy indywidualne, dwa drużynowe i łącznie szesnaście punktowanych skoków. W Pucharze Świata czas na najbardziej wymagający cykl, norweski Raw Air. Na początek Oslo. Na Holmenkollen czeka nas konkurs indywidualny i drużynowy. Tam turnieju się nie wygra, ale można przegrać. Jeden nieudany skok przekreśla szansę na końcowy triumf.
Ale to był krótki, słaby skok. Nie było wiatru, pokazuje Dawid, nie było noszenia.
Z Oslo rower, bo tak żartobliwie nazywają cykl skoczkowie, pojedzie do Lillehammer. Tam w przeszłości na podium stawali i Kamil Stoch, i Dawid Kubacki, więc i w tym roku liczymy na ich dobre skoki. Zresztą podobnie jak w Trondheim, gdzie zwłaszcza Stoch czuje się jak ryba w wodzie.
Wysoko, ależ znakomicie! Niewiarygodnie!
On skacze poza wyobraźnią pozostałych rywali. sto czterdzieści sześć metrów to jest nowy rekord skoczni. To, co wyprawia Kamil Stoch, przechodzi narciarskie pojęcie.
I pomyśleć, że o sto metrów dalej można latać w Vikersund, gdzie zakończą się zmagania. Na największej skoczni świata faworytem będzie Stefan Kraft, a my trzymamy kciuki za przebudzenie Jakuba Wolnego. Rok temu skakał tam rewelacyjnie.
Złapał teraz to noszenie Kuba Wolny, pięknie! Skoczył daleko!
I na takie loty czekamy. Przed nami maraton, dziesięć dni ze skokami.
Maraton, który z założenia, maraton, który z założenia norweskich organizatorów miał, ma przyćmić turniej czterech skoczni, ale z tradycją tak łatwo wygrać się nie da. Chociaż Raw Air od trzech lat no, zyskuje grono nowych sojuszników. Słuchamy Kamila Stocha.
Im więcej takich turniejów, tym, tym dla nas jest lepiej. I nie chcę mówić, że Raw Air staje się bardziej prestiżowy od turnieju czterech skoczni, ale na pewno dla nas jest to większe wyzwanie, przynajmniej dla mnie. No i też zdecydowanie większe nagrody są za to. <laughs>
Tak.
Tak, sześćdziesiąt tysięcy euro na T C S-ie, turnieju czterech skoczni trzy razy mniej i wszystko w temacie. Kamil Stoch zwycięstwo w rowerze w dwa tysiące osiemnastym roku i on tam faktycznie zapisał się mocno w historii, bo wygrał wszystkie cztery kwalifikacje jako jedyny skoczek w historii roweru, a także od pierwszej serii do tej szesnastej prowadził w cyklu, tak więc chapeau bas. Teraz taka...
Johansson go gonił. Były emocje, tak.
Tak, tak, tak. Teraz taka plansza pokazująca moc Kamila Stocha w Norwegii generalnie, jeśli idzie o liczbę wygranych konkursów i prologów, a także serii indywidualnych w konkursach drużynowych. Kamil Stoch dziesięć takich zwycięstw, Stefan Kraft siedem i to pokazuje, kto może rządzić podczas Raw Airu. Nie ma tutaj Karla Geigera i to też sygnał, jak ten Raw Air może wyglądać i komu pasuje mniej lub bardziej. Oczywiście na Raw Airze będziemy trzymać kciuki za Kamila Stocha, za Dawida Kubackiego, bo walczy z Ryoyu Kobayashim o podium w generalce, ale także za Piotra Żyłę, który ma szansę na Puchar Świata. Spokojnie, <laughs> Maćku. Puchar Świata, rzecz jasna, w lotach.
Wiem, do czego zmierzasz, tak.
Kryształowa kula, mała za loty. Zaraz zobaczymy, jak wygląda klasyfikacja w lotach. Tam Piotr Żyła jest na miejscu trzecim i traci do Stefana Krafta raptem trzydzieści jeden punktów. I ja sobie wyobrażam taką sytuację, że w pewnym momencie, w pewnych okolicznościach Piotr Żyła wygrywa na największym mamucie świata w Vikersund loty. Stefan Kraft jest trzeci i wtedy no, Piotr Żyła zdobywa małą kryształową kulę. Dobrze, co sądzi Piotr Żyła o lotach, o Pucharze Świata i o kryształowej kuli? Słuchamy z zaciekawieniem, jak to Piotra Żyły.
Można jeszcze w tym sezonie fajnie, fajnie poskakać i, e, i popracować, także, także na tym, wolę się na tym skoncentrować niż, niż na tym, że można coś jeszcze e, uwalczyć, czy, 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 czy coś, e, jakieś, e, jakieś, no, cuda dziwy porobić. <laughs>
Kryształowa kula mała, dlaczego cuda dziwy lotnikiem jesteś?
No lubię, lubię, ale, ale wolę, wolę nie, Nie przekładać rezultatu przed pracę. To nigdy nie jest dobre.
Mądrze powiedział.
Zalo- tak, ale za loty to powinna być duża kula, a za Puchar Świata po prostu trochę mniejsza.
To by było logiczne.
I jeszcze w tym sezonie maleńka taka za klasyfikację na skoczniach średnich, bo były cztery konkursy i tam Karl Geiger.
No dobrze, to po Sandro Pertile zgłaszamy kandydaturę Maćka Jabłońskiego na szefa Pucharu Świata. Eee, skakanie bez odpoczynku to jest rower, trzeba być czujnym, trzeba uważać, tym bardziej, że organizatorzy, jeżeli są problemy z pogodą, jest bardzo wietrznie, za bardzo nie mają gdzie przełożyć tych konkursów.
Spokojnie.
I w zeszłym roku Oslo, tam konkurs drużynowy i no chwilami może nie było aż tak dramatycznie, ale tam i upadał Stefan Laje i Marius Lindvik. Stefan Laje nawet gdzieś tam zakrwawiony opuszczał skocznię. Tak więc jeden najmniejszy błąd i pan Geiger, tudzież pan Kraft z kryształową kulą mogą się pożegnać. I to jest chyba najlepsza reklama roweru. Nie znasz dnia ani godziny, kiedy, kiedy możesz stracić szansę na wszystko.
No, chociażby pamiętajmy, jak Kraft rywalizował z Wellingerem i Wellinger skoczył sto ileś metrów, prawda?
Tak, na Vikersund, na, na, na mamusie.
Tam Kamil Stoch z tego skorzystał, bo wskoczył na drugie miejsce.
Tak.
Tak, tak.
Dokładnie. Świetna pamięć. No i to by było na tyle, Maćku.
Choć na co dzień jak Rzeszoto. Bardzo dziękuję. Jeszcze sporo emocji przed nami, choć sezon dobiega końca, a potem przecież Mistrzostwa Świata w lotach, wszystko w telewizji polskiej. Naprawdę jeszcze ci, którzy, dla których ten sezon nie był do końca udany, jeszcze mogą z uśmiechami go kończyć. Także czekamy. Filip Czyszanowski też czeka.
I tego będziemy się trzymać.